Solenie dróg zimą pozwala na ich szybkie odśnieżanie i uzyskanie czarnej nawierzchni. W tym celu na drogi trafiają rocznie setki tysięcy ton soli. Czy solenie dróg zimą jest korzystne? Kierowcy na pewno się cieszą. Mniej cieszą się piesi, którzy często grzęzną w pośniegowym błocie. Sól osadza się też na butach, skąd trudno ją usunąć. Cierpią też psy, którym sól podrażnia poduszki łap. Sól szkodzi roślinom i spływa z deszczem do jezior i rzek, gdzie zagraża organizmom wodnym. Może też zanieczyszczać lokalne ujęcia wody. Wreszcie sól przyspiesza korozję metali, na przykład mostów czy karoserii aut. Czy solenie jest więc korzystne? Trudno powiedzieć. Ale dlaczego w ogóle sól topi śnieg? Wyjaśniam to w weekendowym wydaniu OKO.press. Zapraszam, Michał Rolecki.